Dobry wieczór, szanowni radiosłuchacze. W audycji Nasz Region wita Was bardzo serdecznie Maciej Motor-Grelok. Szanowni Państwo, gościmy dzisiaj w studio Radia Kraków pana Krzysztofa Brasia. Witam pięknie.
Dobry wieczór słuchaczom, dobry wieczór panie redaktorze.
Prezesa Towarzystwa Oświatowego Ziemi Chrzanowskiej, koordynatora wielu projektów pomocowych, specjalistę do spraw ekonomii społecznej. Drodzy słuchacze, serdecznie Was zapraszam do wysłuchania rozmowy, która będzie podsumowaniem 30-letniej działalności Towarzystwa Oświatowego Ziemi Chrzanowskiej. Działalności niezwykle bogatej, efektem której jest wiele działań mających wpływ na zmianę naszego życia społeczno-ekonomicznego regionu Małopolski. Jest to też opowieść o ludziach i ich dążeniach do lepszego. Serdecznie jeszcze raz zapraszam. Jeszcze raz witam, panie prezesie.
Witam, witam ponownie.
Kiedyś w poprzedniej rozmowie z panem prezesem szczegółowo obiecywaliśmy sobie, że porozmawiamy o tej waszej 30-letniej działalności, niezwykle bogatej, ale na samym początku chciałbym zapytać, co było takim impulsem do tego, aby założyć to stowarzyszenie, towarzystwo, jak to się odbyło, kiedy, kto był inicjatorem. Jeśli pan prezes by nam to przybliżył, bylibyśmy wdzięczni.
Oczywiście, tak jak też w tamtej audycji, panie redaktorze, mówiłem, że ja wtedy miałem zaledwie kilka lat, ale oczywiście z różnych przekazów od osób, które wcześniej stanowiły trzon towarzystwa, wiem, że było to 14 czerwca 1991 roku. Wtedy to powstało Towarzystwo Oświatowe jako stowarzyszenie i wtedy było walne zgromadzenie członków, pierwsze takie założycielskie. I 31 lipca 1991 roku sąd rejestrowy, który wtedy jeszcze się nie nazywał KRS-em, wpisał po raz pierwszy stowarzyszenie do rejestru, który prowadził dla Katowic, bo my byliśmy jeszcze pod sądem wojewódzkim w Katowicach. No i później oczywiście w 2001 roku, kiedy KRS powstawał, były te przemodelowania różne, zostaliśmy przepisani do tego rejestru w KRS-ie. Jeżeli chodzi o samą inicjatywę, to ona była oczywiście na kanwie boomu na edukację, który spowodowany był oczywiście tym, że mieliśmy transformację gospodarczą. Było zapotrzebowanie na osoby z wykształceniem menedżerskim, z wykształceniem, które można byłoby w jakiś sposób też kształcić, czy to powyżej liceum, właśnie w takiej, wtedy powstał pierwszy społeczny koledż biznesu. Między innymi mój brat był jednym z pierwszych słuchaczy tego społecznego koledżu biznesu i wielu moich przyjaciół. No i później na kanwie tego inicjatorzy, którzy w dużej mierze byli z oświaty, pochodzili z oświaty, stąd Towarzystwo Oświatowe, jakby tworzyli kolejne różnego typu podmioty, które miały wypełniać tą lukę potrzebną w zakresie, w obszarze edukacji, ponieważ szkoły publiczne no, były trochę bardziej takie jeszcze zamknięte, nie przyjmowały tylu studentów, których, no a był boom na tą edukację, więc było oczywiście zapotrzebowanie na to. No i też w 94 roku powstała Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości i Marketingu, która była jedną z pierwszych niepublicznych uczelni wyższych. No i mieliśmy jeszcze kilka innych szkół policealnych i takich kształcących na poziomie licencjackim. No i to jakby na tej bazie ta nasza działalność przez lata się rozwijała. W ostatnim czasie zmieniliśmy trochę profil. Oczywiście prowadzimy w dalszym ciągu jedną placówkę oświatową, ale ze względu na zmiany znowu właśnie w obszarze edukacyjnym i jakby ten niż demograficzny, zmieniliśmy profil na bardziej taki przybiznesowy.
Tak jest. Pozwoli pan, że tak podsumuję pana wypowiedź. Czyli ten początek to była przede wszystkim działalność oświatowa, taka stricte szkoły różnego rodzaju. Bardzo cenna rzecz. Później przeszliście do realizacji różnego rodzaju projektów, do doradztwa i szkoleń. Więc zajmijmy może się na sam początek, bo przez ten okres, kiedy rozpoczęliście jakby realizację różnego rodzaju projektów, no było ich sporo. Sporo z wywiadów z panem wiem, że no robiliście bardzo fajne, różne potrzebne rzeczy. Jakie to były? Jakby pan wymienił te najważniejsze Bardzo bym prosił.
Pierwszym takim naprawdę znaczącym projektem, który zrealizowaliśmy jako Towarzystwo Oświatowe, to był projekt Super Szkoła, w którym brało udział 13,5 tysiąca uczniów i 1100 nauczycieli. Były to takie projekty, to znaczy my byliśmy jakby grantodawcą, który rozdzielał granty dla szkół na realizację programów rozwojowych w tych szkołach i dzięki temu wiele dzieci i młodzieży mogło na przykład pojechać na wycieczkę, mogło odbyć jakieś zajęcia rozwijające pasję. Na takim, no jakby na tej kanwie też właśnie ciekawostka taka, że jedna z późniejszych finalistek programu Mam Talent, Klaudia Kulawik, również uczestniczyła w tym projekcie, gdyż pochodzi, o ile się dobrze orientuję, z okolic Klucz.
Mhm.
I to był oczywiście jeden z pierwszych tych projektów. Cały czas też poruszaliśmy się w tym czasie mocno w oświacie. Potem pojawiły się pierwsze projekty w zakresie biznesowym, udzielaniem dotacji i w ostatnim czasie, mniej więcej od 2012 roku, głównie to jest oś nasza taka główna działalności. Oczywiście cały czas, tak jak mówię, zajmujemy się też edukacją i oświatą. Nasze projekty, których udzielamy dotacji, czy to w obszarze ekonomii społecznej, czy to w obszarze jednoosobowych działalności gospodarczych, spowodowały tak naprawdę, że pozyskaliśmy wspólnie z naszymi partnerami, gdzie Towarzystwo Oświatowe było albo liderem, albo partnerem, projektów na skalę około 90 milionów złotych.
No, bardzo duża, bardzo duża liczba. Projekty ważne dla rozwoju danego regionu sprawa, różnego rodzaju projekty rozwojowe, ale też prowadzicie doradztwo, bardzo ważna sprawa, doradztwo, porady, czy to biznesowe, czy to w innej dziedzinie. Jakby pan tu mógł coś wspomnieć o tym?
Kompleksowo wspieramy naszych klientów, zwłaszcza tych, którzy rozpoczynają pewną ścieżkę biznesową, potrzebują takiego wsparcia, powiedziałbym nawet mentorskiego, gdzie trzeba się podzielić jakby własnymi doświadczeniami w zakresie prowadzenia biznesu. Staramy się to robić dobrze. Ostatnio zauważyliśmy też, że dość ciekawe efekty zaczyna przynosić takie doradztwo tandemowe, nazwałbym, gdzie dwóch specjalistów jeździ do naszych przedsiębiorców, czy to społecznych, czy zwykłych, i wtedy jakby w duecie udzielają pewnych porad. Przynosi to ciekawe, bardzo ciekawe efekty. Ja osobiście jakby pomagam głównie w tym obszarze biznesowym, ale mamy też przyjaciół, którzy doradzają prawnie, doradzają finansowo, czyli tutaj już tak księgowo bardziej, z podatku VAT, z rozliczeń z fiskusem. Także to kompleksowe podejście musi obejmować właśnie te obszary, zarówno finansów, jak i pomysłu biznesowego, rozwijania idei, rozwijania produktu. Ostatnio też nawet pomagaliśmy jednemu przedsiębiorcy społecznemu wdrożyć pomysł na nowy produkt. Także tutaj no, naprawdę to jest takie kompleksowe, szerokie podejście do biznesu, do wsparcia.
No niesamowicie ważne, bo sfery prawne i finansowe, my tego jeszcze ciągle się uczymy, pomimo już trwania tego wolnego rynku naszego i tych nowych czasów, no to jeszcze musimy się trochę uczyć, musi nam to wejść w krew. Ale liczby, bo tam słyszałem jakie ogromne liczby, ilu ludziom, ilu przedsiębiorstwom, ilu podmiotom pomogliście. To jest naprawdę frapujące i bardzo interesujące.
Podsumowanie takich ostatnich 7 lat robiliśmy w ostatnim czasie. To mamy 20 tysięcy ponad godzin doradczych, które spędziliśmy z naszymi klientami. To jest rzesza 3000 ponad 3300 osób, które brało udział w projektach. Jeżeli weźmiemy pod uwagę te starsze projekty, to mamy rzeszę około 20 tysięcy ludzi, którzy uczestniczyli w projektach z udziałem Towarzystwa Oświatowego. Jeżeli chodzi o wypłacone dotacje, to mamy 737 wypłaconych dotacji, z czego 322 poszło do przedsiębiorstw społecznych na tworzenie miejsc pracy, a pozostała liczba to są jednoosobowe działalności gospodarcze, które oczywiście też kompleksowo otrzymywały od nas wszelkiego rodzaju wsparcie takie techniczne, czy biznesowe, czy prawne w obszarze funkcjonowania. No choćby jeszcze to, że 911 instytucji różnego typu korzystało, czy to właśnie z jakichś doradztw, czy staży, praktyk organizowanych, współorganizowanych przez nas. Także no jest to rzeczywiście masa podmiotów, masa osób, które udało się w tym czasie wesprzeć.
No bardzo pięknie, bardzo pięknie. Tu tak już rozmawiając o tych sprawach, Mamy ciągle na myśli ekonomię społeczną. <clears throat> Myślę, bardzo ważna dziedzina, w której wy działacie. A ja uważam, że no dla mnie, który od rozmów z panem o ekonomii społecznej czy z innymi moimi gośćmi, no jest to też ważna dziedzina naszej gospodarki. Tam pomagamy ludziom, którzy może sobie nie radzą. Jak to jest u was? Nie radzą sobie w tych różnych działaniach biznesowych.
To znaczy ekonomia społeczna, panie redaktorze, to oczywiście jest specyficzny rodzaj biznesu. Mamy tutaj do czynienia raczej z podmiotami, które świadczą usługi takie, powiedziałbym, nie wymagające specjalistycznej wiedzy. Chociaż zdarzają się podmioty ekonomii społecznej, w obszarze ekonomii społecznej, które świadczą bardzo takie specjalistyczne usługi, ale są w zdecydowanej mniejszości. Raczej powiedziałbym, że przekrojowo sektor ten stoi takimi usługami wspierającymi, czy to turystykę w Małopolsce, bo ona oczywiście w Małopolsce jest obecna i bardzo mocno rozpowszechniona. W tych czasach pandemicznych mamy jednak tutaj dość duże problemy. Bardzo dużo jest podmiotów działających w obszarze gastronomii. Bardzo dużo też jest podmiotów ekonomii społecznej czy przedsiębiorstw społecznych, jakby wężej ujmując, działających w obszarze sprzątania, usług takich zarządzania zielenią, usług komunalnych, czyli takiego wspierania istnienia albo jakby podzleca im gmina pewne usługi. Także w tym obszarze mamy zdecydowaną przewagę i te obszary są najbardziej rozpowszechnione. Jest jeszcze sporo podmiotów działających w takiej branży, czy to zdrowia, czy to urody.
No bo był okres takiego wielkiego boomu na ekonomię społeczną. Jak to z tym jest? Czy ta sytuacja na rynku, który jest panu bardzo dobrze znany, obecnie no, jest regres, czy utrzymuje się na jakimś stałym poziomie, że podmioty z ekonomii społecznej działają? I ja wiem, bo pan tu wymienił, że ten okres pandemii no, był bardzo trudny, ale gdzieś tam widziałem, że ktoś robi zabawki, ktoś tam dalej robi catering i tak dalej, sobie coś, no, te, co gminy wspomagały podmioty ekonomii społecznej, no to dalej tam istnieją, na przykład wykonując jakieś prace z zielenią, czy remontowe drobne, widziałem to. Jak to jest teraz na rynku w tym okresie?
To wszystko, co pan redaktor powiedział, to się zgadza. To znaczy, oczywiście na pewno boom troszeczkę przycichł, bo wielu ludzi się po prostu zastanawia, czy to jest dobry okres na rozpoczynanie biznesu.
Mhm.
Natomiast nie brakuje też takich przedsiębiorców społecznych, którzy pomimo właśnie panującej pandemii, można powiedzieć, radzą sobie całkiem nieźle i rozwijają się. Część też, powiedzmy, jest w tym okresie takim przechowalni, jakby takiego przeczekania i oni starają się jakby w jakiś sposób po prostu utrzymać płynność finansową i utrzymać te miejsca pracy, może czasami redukując nieznacznie etaty, po to, żeby móc wyrobić na bieżące koszty.
Trzeczyna, przeczekanie.
Natomiast jest to okres niewątpliwie, który spowoduje pewnie taką refleksję na temat tego, że my nigdy tak naprawdę w biznesie nie możemy być niczego pewni.
Mhm.
I na pewno nas to wiele nauczy. Myślę, że przedsiębiorców społecznych też, pokory w prowadzeniu takiego biznesu, ale przede wszystkim takiego szerokiego podejścia do tego, że nie możemy być pewni nigdy naszego modelu biznesowego. I też ci, którzy w tym momencie potrafią się w jakiś sposób zaadaptować do tych zmian, no to są właśnie ci przedsiębiorcy, którzy wykazują tą najlepszą żyłkę do funkcjonowania i myślę, że tu będzie taki papierek lakmusowy do tego, żeby sprawdzić, kto jak sobie radzi w czasach pandemii. Jeżeli otwierają się nowe gałęzie w tej działalności, to to jest bardzo dobry pomysł, bo każda jakby odnoga, czy każda zmiana nawet modelu biznesowego może być kluczowa do tego, żeby przetrwać.
Czyli też nas ten trudny okres nauczył wielu spraw. No, zawsze trzeba mieć wyjście awaryjne. W biznesie to nawet 2 i 3. <laughs>
Zdecydowanie. Plan A, plan B, plan C i D.
Tak.
Im więcej tych planów, a nawet jeśli tych planów nie mam, no to obserwowanie tego, co się dzieje i zwracanie uwagi na tendencje, można nawet codziennie robić weryfikację swoich planów.
Troszeczkę odchodząc od świątecznego, jakby jubileuszowej rozmowy naszej, ja powiem tak, no, niektóre branże, niektóre nasze Subregiony no też miały bardzo dobrą szkołę, no bo jeżeli się w 90% żyje tylko i wyłącznie z turystyki, to może kiedyś przyjść problem i teraz mieliśmy bardzo dobry przykład. Ja nie mówię, że to było takie dobre, no bo to tragedia, wiele przedsiębiorstw padło, ale to jest nauka na przyszłość. Obyśmy wyciągnęli bardzo sensowne wnioski. Ale wracamy do waszego towarzystwa. Wiele sukcesów, wiele nagród, wiele wyróżnień przez ten okres. Gdyby pan prezes zechciał nam tutaj przybliżyć, no bo to świadczy o jakości waszej, jak pan nam tutaj powie, jakości waszej działalności.
No tak, zawsze, jeżeli pyta się o nagrody, to dwa razy byliśmy laureatem głównym nagrody Kryształy Soli. To jest nagroda udzielana przez marszałka województwa małopolskiego. W 2008 roku w dziedzinie edukacja i nauka za wszystkie osiągnięcia w obszarze nauki i edukacji. W 2018 roku, czyli 10 lat później, w obszarze gospodarki i zrównoważonego rozwoju. No, to wynika jakby też z przeprofilowania pewnego położenia jednak nacisku na tą działalność głównie gospodarczą, rozwoju gospodarczego, biznesowego. Docenienie jakby tego obszaru, tego progresu, który żeśmy zrobili w tym obszarze. Jeżeli chodzi o inne wyróżnienia, to w ostatnim czasie, w listopadzie 2020 roku był taki właśnie czas na pewne działania i postaraliśmy się o standardy małopolskie standardy usług edukacyjno-szkoleniowych. To jest akredytacja, która pozwala i jakby poświadcza jakość świadczonych usług zarówno doradczych, jak i szkoleniowych. No i wreszcie akredytacja wspólna z partnerami z obszaru ekonomii społecznej. Tutaj mamy akredytację ministra rodziny i polityki społecznej.
No wiele jeszcze innych, no ale pan prezes jest taki skromny i zawsze
Pan redaktor prosił o najważniejsze.
najważniejsze. Proszę bardzo, dziękuję ślicznie. Ten okres 30 lat to wielu ludzi, no wiem, że zespół, który działa, no nie byłoby tych sukcesów, ale też współpracownicy, instytucje różnego rodzaju, gdybyśmy chcieli tutaj właśnie ich wymienić, no bo przy jubileuszu wypada.
Przy jubileuszu wypada też przede wszystkim podziękować im za tą wspólną pracę. Z tego miejsca naprawdę serdecznie dziękuję No, wszystkim byłym zarządom, które działały w towarzystwie, wszystkim osobom, które były jakkolwiek z towarzystwem związane, ale przede wszystkim tym, którzy do dzisiaj z nami współpracują. Wszystkim pracownikom, moim współpracownikom od partnerów biznesowych naszych. Serdeczne dzięki za te wszystkie lata, które żeśmy współpracowali. Dziękuję instytucjom, z którymi współpracujemy na co dzień, no choćby Społecznej Szkole Zarządzania i Handlu, Centrum Biznesu Małopolski Zachodniej, Agencji Rozwoju Małopolski Zachodniej, Chrzanowskiej Izbie Gospodarczej, z którą mocno też w ostatnim czasie bardzo mocno współpracujemy. Wszystkim partnerom naszym z Małopolskiego Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej, na czele z Fundacją Rozwoju Regionu Rabka, z Fundacją Hetmana Tarnowskiego, z Fundacją Miejsc i Ludzi Aktywnych i Stowarzyszeniem Cumulus. Także bardzo, bardzo Wam serdecznie za to wszystko dziękuję. Dziękuję też Regionalnemu Ośrodkowi Polityki Społecznej w Krakowie, z którym też współpracujemy i tutaj staramy się wspólnie rozwijać tą naszą małopolską ekonomię społeczną. No, wielu, wielu partnerom, których chciałbym wymienić, ale nie ma jakby tutaj na antenie pewnie na to czas, ale też chciałbym podziękować przede wszystkim też naszym klientom, naszym wszystkim podmiotom ekonomii społecznej, czy przedsiębiorstwom jednoosobowym, czy jakimkolwiek osobom, które korzystają z naszych usług i jakby doceniają to, co robimy, bo to dzięki wam funkcjonujemy, dla was funkcjonujemy i bez was nasza misja nie byłaby tym, czym jest dzisiaj.
Panie prezesie, na zakończenie słowa podsumowania i takie podziękowanie za te 30 lat, za taką wizytówkę na 30-lecie.
Tak jak tu pan redaktor wspomniał, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim. Dziękuję panu redaktorowi za zaproszenie, za możliwość podziękowania też tutaj na antenie wszystkim naszym partnerom, współpracownikom, klientom. To było dla mnie bardzo też takie emocjonalne wydarzenie. No i też takie wielkie wyróżnienie, że miałem okazję tutaj podzielić się z państwem tym wszystkim, tymi 30 latami w pigułce. No a przede wszystkim, że miałem możliwość podsumować to co się wydarzyło i troszkę się pokazać z dobrej strony naszą organizację, bo to co najcenniejsze, to tak naprawdę te wszystkie uśmiechy, podziękowania. No i ślę tutaj naprawdę mnóstwo pozdrowień do wszystkich, z którymi współpracujemy.
A ja serdecznie dziękuję za bardzo treściwą i ciekawą rozmowę o 30-letniej działalności i istnieniu waszego Towarzystwa Oświatowego Ziemi Chrzanowskiej w tej sferze publicznej tutaj, za tą działalność dla regionu, za to wszystko, co robiliście. Życzę samych sukcesów i dobrych pomysłów na następne przynajmniej 30 lat. Naszym radiowym gościem był pan Krzysztof Braś, prezes Towarzystwa Ziemi Chrzanowskiej, Towarzystwa Oświatowego Ziemi Chrzanowskiej, specjalista do spraw ekonomii społecznej, menadżer administracji i biznesu, specjalista ekonomii społecznej. Dziękuję ślicznie jeszcze raz panu.
Dziękuję, panie redaktorze, i życzę dobrej nocy.
Za wysłuchanie naszej rozmowy dziękuję serdecznie prowadzący Maciej Motor-Grelok. Równocześnie serdecznie zapraszam na kolejną audycję Nasz Region w piątek o godzinie 22:30. Do usłyszenia, drodzy Państwo.
Podaruj.